Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak. Empik twierdzi, że do D V D LEGO Przygody będą dodawane figurki. A ja wam mówię, że to będą całe polibagi. Mój tok myślenia przedstawiłem oczywiście w artykule na blogu. Także zachęcam do lektury i jeśli po jego przeczytaniu nadal macie wątpliwości co do słuszności mojej tezy, zachęcam również do zadawania komentarzy, na które bardzo chętnie odpowiem. Na jeden zresztą już, wydaje mi się wyczerpująco, odpowiedziałem. Taki jest zresztą w ogóle problem. Wielu ludzi nie lubi, jak ktoś tak jak ja analitycznie podchodzi do klocków. Jak ktoś, wykorzystując strzępki informacji, łączy je w całość i porównując do analogicznych sytuacji z przeszłości, dochodzi do jakichś nieoczywistych wniosków. Już nawet trzeźwe podejście do spraw światopoglądowych spotyka się z zaognioną krytyką, a co dopiero jeśli ktoś opracowuje jakieś teorie na temat klocków i zastanawia się, co znajdziemy w opakowaniach, których jeszcze nie wydano. Przecież w życiu nie trzeba myśleć. W życiu trzeba wierzyć. Dobrze, zapędziłem się. Jeśli chcecie zapoznać się z moimi argumentami, z moim punktem widzenia, jak już mówiłem, zapraszam do artykułu i to by było na tyle na dzisiaj. Trzymajcie się.